Proszę, Ulfik, nalej nam coli.
Bez problemu, stary, już ci nalewam.
Ej, Ulfik, mógłbyś mi nalać coli, nie?
Tobie bez problemu, stary, bez problemu.
Ej, a tak chciałam się zapytać, pomasujesz mi plecki dzisiaj?
Jeszcze raz. Bez problemu, bez problemu, kurwa, stary. Jeżeli ty sobie zmniejszysz uszy, to bez problemu.
Po pierwsze, Ulfik, bądźmy, stary, grzeczni, stary.
No jasne, bez problemu. Dawid Adamiec przyszedł.
Dawid Adamiec przyszedł teraz, patrzcie. Gucci bucket, <laughs> kurwa, co ja? Dawidek. To jest właśnie Dawidek. Artur, dalej mi proszę coli zero.
A już się robi, szefunciu kochany.
<laughs> Piąteczka, piąteczka, Arturek.
Już się robi, szefunciu kochany.
Artur jest operatorem Mamali.
Operator mamale.
Ale to jest fajne wszystko, stary. Bardzo mi się to podoba, naprawdę.
Pak zbliżenie na Pepsi.
Pokaż.
Tu mamy Pepsuani, tu mamy jako wodani.
Fajnie.
Operator mama.
Dobra, no ja jestem tak naprawdę szczery, nie?
I po co gadasz Ulfikowi jakiś mas pleców? Po co? On się potem wkurza, stary.
No wiem, nie lubię go wkurzać.
Coś... Ty już nie jesteś taki, stary, spoko, bo już jesteś starszy, stary.
No i co z tego?
No i to, że właśnie... Ej, kto cię obcinał w ogóle?
Ja, <laughs> to jest długa historia.
<laughs> Gadaj, kto cię obcinał, pokaż się z boku.
Ja, dla grzyba, nie?
<laughs> Kto cię obcinał, gadaj.
Jasne.
Gadaj, <laughs> gadaj, bo to musi być zabawna historia, patrząc na tego fejda, stary.
Nie, chłopie. Nie. Chłopie.
Pokaż krzaka, pokaż krzaka.
Nie. Chłopie. Dla beki wycinane było.
Kto ci to robił?
No nie mogę powiedzieć.
Jakaś dziewczyna.
No, no, pewnie.
Tak czy nie?
Nie mam dziewczyny, chłopie.
Nie masz?
Jestem wolny jak ptak, cieszę się z tego.
Ta?
Ja. Nie to, co ty.
Niedźwiadek, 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 niedźwiadek. Niedźwiadek, jak ty już urosłeś. Jaki już duży piesek. Przestań gryźć. Nie wolno gryźć. Podgryza sobie sierść. Pusek. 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 Mały husky.